Jan Nowicki jest, i to w moim wypadku, i też wszyscy ci, którzy mnie znają, wiedzą, że to nie, nie jest, nie, nie będzie to przesadne, to powiem, ale Jan Nowicki jest dla mnie fundamentem mojego życia artystycznego i w ogóle mojego życia. Ja poznałem Jana Nowickiego, będąc bardzo młodym człowiekiem, miałem szesnaście lat. Dość szybko znaleźliśmy wspólny język, a już później, jak trafiłem do Piwnicy pod Baranami, też jako bardzo młody człowiek, bardzo szybko nawiązaliśmy współpracę bardzo bliską, bo stałem się jego głównym, może nawet jedynym ilustratorem. Ilustrowałem jego felietony w Przekroju, ilustrowałem jego książki, robiłem okładki do płyt, scenografię teatralne i tak dalej. I ta znajomość i ta współpraca przetrwały próbę czasu, jakby nie, nie ubyło jej nic przez trzydzieści lat, jak się znaliśmy, do końca życia. Pod koniec życia oczywiście rzadziej się spotykaliśmy. Pan Jan wyjechał z Krakowa, więc jakby raczej mieliśmy ze sobą tylko kontakt telefoniczny, ale bardzo częsty, bardzo serdeczny. No i taki jest, taki zostanie w moich, w moich wspomnieniach, no, jako też taka jedna z tych osób, które mnie ukształtowały i dzięki którym jestem tym, kim jestem w, w, jako, jako, jako twórca, jako artysta.